To miał być bardzo spokojny i chillowy weekend. I wpadłem, wydawało mi się wtedy, na genialny pomysł. Pomysł rzeczywiście był genialny. Istniał tylko słaby punkt tego planu. Jako że totalnie nie cierpię sprzątać, stwierdziłem, że muszę zrobić sobie challenge. W trakcie wszystkich innych dodatkowych obowiązków sprawdźmy, jak szybko ogarnę ten burdel. Rozpocząłem już miesiąc wcześniej, bo przygniatał mnie syf, w którym się poruszałem. Niestety z takim rezultatem, że wszystko zostawiłem na wierzchu i dorzucałem do tego kolejne elementy. I stwierdziłem, że będzie to świetny pomysł na odcinek, żeby posprzątać i pokazać efekt przed i po. W sensie, żeby była jasność, ten weekend zaczął się świetnie. Śniadanko, śpiewanko, cappuccina, zakupy, nawet precel był zadowolony. Wszystko wyglądało zjawiskowo, do czasu, aż nie zacząłem sprzątać. Więc odcinek o sprzątaniu na pewno kiedyś się pojawi, pewnie dopiero jak będę się stąd wyprowadzał. Więc morał tej historii jest taki: bądźcie przygotowani na to, że zawsze może coś się wysypać i nie wszystko idzie zgodnie z planem. I to jest okej. Mamy godzinę 22, a mi została jeszcze do nagrania ta magiczna paczka. Nie moje, dostałem do testu. W ogóle obejrzałem sobie te wszystkie materiały i na tym wyglądam, jakbym zasypiał na siedząco. I troszeczkę się tak czuję, ale przyszły tydzień będzie oazą produktywności, więc do jutra.